Z Żółkwi jedziemy do Lwowa, odległego o około trzydzieści kilometrów. Migające strzałki pokazują ten odcinek drogi na widocznej całej trasie naszej wyprawy. We Lwowie zatrzymujemy się w hotelu Lwów w pobliżu opery. Z okna naszego pokoju na ósmym piętrze mamy wspaniały widok na panoramę Lwowa. W centrum kadru tył gmachu opery, a w perspektywie dawna ulica Legionów. Góra Zamkowa z masztem telewizyjnym zasłaniającym kopiec Unii Lubelskiej. Kopuła kościoła jezuitów i wieża ratuszowa.
Stoimy z tą panią, do której na kolację, myślę, że osiemnasta.
Rano jedziemy spod hotelu na śniadanie.
I odjedziemy sobie stąd. I każdy człowiek przyjdzie, przyjdzie indywidualnie do, do hotelu, dobrze?
Jest dzień powszedni, więc możemy jechać ulicą Legionów i skręcić wprost w ulicę Sykstuską, przy której nieopodal kościoła Świętej Marii Magdaleny jest nasza restauracja.
Też będzie, tak, będziemy przejeżdżać, więc pokażemy, dobrze?
To już ulica Sykstuska.
Nie, nie, tak, to jest bez sensu. Bez sensu.
Na lewo ulica Słowackiego i gmach Poczty Głównej.
No i znów jesteśmy pod restauracją, za chwileczkę wysiadamy i powolutku wysiadamy i przechodzimy delikatnie, ostrożnie przechodzimy drogę, dobrze?
Oto kościół Świętej Marii Magdaleny i niewielki placyk u zbiegu ulic Sykstuskiej i Leona Sapiehy, zwany dziś Placem Szaszkiewicza, a na nim pomnik ofiar komunizmu.
Wszyscy spieszą, by zasiąść za stołami.
To się faktycznie po polsku nazywało Ukraina, ta cała to miasto. Ukraina.
Kościół Świętej Marii Magdaleny w okresie komunizmu został zamieniony na salę koncertową i trwa to po dzień dzisiejszy. Teraz jednak zezwolono odprawiać codziennie rano mszę świętą. Główne wejście do kościoła jest trwale zamknięte. Wchodzi się więc wejściem bocznym i korytarzem równoległym do nawy głównej. Uczestnicy koncertów siedzą tyłem do ołtarza głównego, który ukryty jest za zasłoną. Dzięki uprzejmości księdza opiekującego się kościołem mogłem znowu po niemal pięćdziesięciu latach zobaczyć wspaniały ołtarz główny.
Nieopodal kościoła, u zbiegu ulic Potockiego i Leona Sapiehy, znajdują się budynki szkoły, także pod wezwaniem świętej Marii Magdaleny. Ukończyłem w niej drugą klasę. Teraz znajduje się tu jedyna we Lwowie szkoła podstawowa i średnia z wykładowym językiem polskim.
To będzie ruch, wie pan.
Dzięki uprzejmości Tercjana, który chwalił mi się, że właśnie otrzymał kartę Polaka, mogłem zajrzeć do klasy, w której pobierałem naukę, także języka ukraińskiego.
Tak, teraz nie oczywiście, ale mieszkałem. Tak, tak, tak.
Był to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty. W gablotce słowa hymnów polskiego i ukraińskiego. Ponownie ulica Sykstuska i jej boczna ulica Klajnowska, obecnie Kamieniaris, gdzie w domu pod numerem cztery urodziłem się, a potem przeprowadziłem się na drugą stronę ulicy, gdzie w domu pod numerem trzy, właśnie widocznym na ekranie, mieszkałem na drugim piętrze aż do czasu wyjazdu ze Lwowa.
Brama wejściowa na klatkę schodową i podwórze, obecnie całkowicie zmienione przez postawienie nowego budynku oraz kilku bud i garaży. Narożna kamienica u zbiegu ulic Klajnowskiej i Kraszewskiego. Obecnie czynne jest wejście tylko od strony Kraszewskiego. Drzwi do mieszkania, w którym się urodziłem. Wygląd kamienicy od strony podwórza daleki jest od tego, jaki pamiętam z lat dziecinnych. Ponownie ulica Kraszewskiego i wejście do ogrodu jezuickiego. A to już most kolejowy nad ulicą Kleparowską i widok obecnej ulicy Balzaka, gdzie jest dom rodzinny mojego ojca. Oto jak dzisiaj wygląda. Zmęczeni całodzienną wędrówką po mieście, z okna hotelu podziwiamy nocną panoramę pięknie oświetlonego Lwowa.
Wieża telewizyjna na zboczu Góry Zamkowej. Kopuła kościoła Dominikanów i wieża ratuszowa. Tył gmachu opery i uciekająca z kadru perspektywa ulicy Legionów. Sztuczne ognie sprawiły nam prawdziwą niespodziankę. Wszystkie te atrakcje zmobilizowały nas do nocnej wędrówki po mieście. Wieża ratuszowa i wieża katedry łacińskiej widziana z wałów hetmańskich. Pokazuje się ulica Legionów. Budynek dawnej kasy oszczędności i wylot ulicy Jagiellońskiej. Wspaniała fasada budynku przy ulicy Legionów.
Wylot ulicy Sykstuskiej.
Górka też jest ładnie zaświetlona.
Plac Mickiewicza. Fontanna z figurą Najświętszej Marii Panny. Plac Halicki i Kościół Bernardynów. Początek ulicy Akademickiej. Hotel Żorża. Ponownie Plac Halicki i Kościół Bernardynów. To już róg rynku i placu katedralnego.
Fontanna Neptuna. Kościół Dominikanów.
I na to. O.
Ponownie rynek i ratusz. Wały hetmańskie i fontanna przed operą. Ponownie ulica Legionów. Jeszcze spojrzenie w kierunku wieży telewizyjnej oraz Centralnego Domu Towarowego i czas spać. Dobranoc, do jutra.